Witajcie widzowie, ja jestem Albi, to jest kolejny materiał z FIFA Mobile dwadzieścia dwa. No i oczywiście zgodnie z oczekiwaniami mamy event nowy po evencie oczywiście Carnival, a wraz z tym również pojawiła się oczywiście zakładka specjalna, zakładka utoty, na którą zawsze wszyscy czekamy, aczkolwiek raczej tylko gracze pay to win, ponieważ dla nas do tej pory free to play nigdy za bardzo nic nie było, ale podkreślam, do tej pory. Lecz zanim oczywiście przejdziemy do szczegółów dzisiejszego materiału, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika, bo ostatnio niestety trochę aktywność spadła. Nie wiem, z jakiego to jest powodu, aczkolwiek no cóż, wpływu na to większego nie mam, robię dalej materiały i zobaczymy, jak to się przyjmie w następnych tygodniach, następnych miesiącach, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, no cóż, moi drodzy, również oczywiście zachęcam do wbicia na Instagrama albi podłogo i tu podłogo, ponieważ tam oczywiście od czasu do czasu pojawią się takie smaczki, y, których nie znajdziecie właśnie na kanale na YouTubie, więc jeśli ktoś chce być na bieżąco, jakieś tam openingi, ostatnio właśnie były openingi z ikonami, y, na pewno w przyszłości też się jakieś y, openingi pojawią, bo wiecie, zawsze jest taka sytuacja, że nieraz mamy jakieś tokeny w evencie, event się kończy, nie ma jak materiał nagrać, więc po prostu taki szybki materiał wrzucam na Instagrama, żeby właśnie y, pokazać wam, co mi tam wpadło, co ciekawego. Y, no i cóż, moi drodzy, my oczywiście od razu przejdziemy właśnie do nowości FIFA Mobile. Podtrzymuję cały czas tą opinię y, moją z, z ostatnich materiałów, że FIFA Mobile po prostu dwudziestka dwa jest nudna, nudna jak nigdy dotąd w zasadzie, bo przeważnie było tak, że na początku gry zawsze coś się działo i naprawdę było do grania, nawet w ostatniej FIFA. Y, myślę, że za bardzo nudzić się nie można było. Aczkolwiek w tej edycji właśnie to tak trochę takie flaczki w oleju, ale no cóż, będę się powtarzał, jeśli cały czas będę y, to mówił, ale no taka po prostu jest prawda. Wy napiszcie, jakie wy macie odczucie do tej fifki, takie szczere, naprawdę szczere, jak wam się podoba, od jednego do dziesięciu możecie oczywiście ocenić. My oczywiście już jesteśmy w gierce i tym razem nie Christian Pulisic, tylko Heung-min Son nas przywitał właśnie w tej fifce. Pierwsza raz jestem właśnie w fifce w dzisiejszym dniu, więc jeszcze oczywiście trzeba zagrać skill gamy toty, bo moi drodzy, przez ostatnie dwa tygodnie, mimo tego, że cały czas narzekam, że, że FIFA nie jest ciekawa, będę mega zdeterminowany, ponieważ jest wielka szansa na to, że jednak uda mi się zdobyć kartę nie najniższą y, toty, utoty za sto pięćdziesiąt punktów, tylko nawet za dwieście pięćdziesiąt, ale oczywiście do tego zaraz przejdziemy, bo wam wszystko objaśnię, w jaki sposób sobie to wykorzy-, w jaki sposób sobie to oczywiście yy, tutaj wyobrażam. Ponadto oczywiście pojawił się standardowo nowy event taki poboczny, jest to event Europa League i myślę, że gorszego eventu nie mogli zrobić, jest tak potwornie beznadziejny, że naprawdę tutaj każdy się ze mną zgodzi, że jest to jeden z gorszych eventów w dziejach całej FIFA. Odkąd ja gram, to jest już prawie cztery lata, ponad cztery lata w zasadzie. No to takiego eventu kiepskiego, <laughs> gdzie naprawdę nic się kompletnie nie dzieje, jeszcze nie było. I jeszcze tak kiepskie karty do zdobycia, więc naprawdę motywacja, nie wiem, skąd gracze mają brać motywację, żeby to grać, ale tam się prawie nic nie trzeba grać, więc to jest też taki, taka właśnie trochę mm, sprawa. No i co, tak wygląda mój zespół, wbity set na overall, wreszcie udało mi się właśnie zrobić tego questa Mobile Master, tylko i wyłącznie na tym mi zależało oczywiście, żeby jeszcze te elitki zdobyć, ale tam też zbyt wielkiego szału nie było, bo teraz elitki wiadomo są mega tanie, ponieważ wszystko spadło na dół, ze względu na, no spadło na dół, jestem kurde mistrzem, geniuszem jestem, spadło, z tego względu, że po prostu y, oczywiście coraz więcej kart eventowych się pojawia, te karty też są łatwo do zdobycia. Taki Ansu Fati był free to play z eventu Carnival, więc pomyślałem, że go sobie go, go zabiorę, ale nie, nie dałbym tej formacji do składu, gdyby nie fakt, że trafiłem również na prawą stronę jakiegoś zawodnika i to bardzo ciekawego, jest to zawodnik z cztery na cztery, jest to oczywiście Felipe Anderson, Brazylijczyk z Lazio.
Który statystyki ma naprawdę bardzo fajne, ma fajną sylwetkę, już pierwsze oczywiście meczyki sobie nim grałem i naprawdę jest świetny pod FIFA jak najbardziej, więc zarówno Ansu Fati, jak i Felipe Anderson to są dwa naprawdę fajne karty i znaczny upgrade względem ostatnich moich kart na tych pozycjach, czyli oczywiście Jadon Sancho oraz Justin Kluivert, którzy byli przeciętni, nie byli jakiś mega kiepscy jak na przykład Doku, ale też nie byli jacyś mega zarąbiście. Myślę, że na tym etapie gry Fati oraz Anderson naprawdę tworzą świetny taki duet skrzydłowych. W środku pola mamy Gersona, też zawodnika, którego oczywiście już w tamtym odcinku wam pokazywałem. Przyniosłem sobie ranki z Eusebio właśnie tego zawodnika, bo Eusebio trzeba było sprzedać za podobną kwotę, za jaką go zresztą kupiłem, więc no cóż, tak sobie na kilka dni dla testów kupiłem tego zawodnika. To już jest oczywiście historia. Jorginho na razie zostaje, ponieważ musiałem go wbić na overall, żeby oczywiście była ta setka, żeby pękła, bo tam za ranki oczywiście trzeba było overall wbić. No i taka karta, która jest tutaj z pomocy ataku mi się najbardziej rzuca w oczy, którą trzeba wymienić, to jest Emmanuel Petit. Niestety w jego cenie, bo on jest warty no dokładnie siedemset koła, więc w jego cenie nie ma lepszych C D M-ów na, na rynku, więc naprawdę nie był to dobry traf z, pers z perspektywy czasu, jeśli chodzi o ikony. Dużo lepszy jest oczywiście Sanchez, który oczywiście słabnie z tygodnia na tydzień, to, to jest nieuniknione, ale no jednak ta wartość półtora miliona jest w porządku, nie jest to jakaś tragiczna wartość i też na boisku daje nadal radę, więc nie jest mega kotem, na pewno chciałbym mieć lepszego napastnika tu z przodu, bo już czas na to powoli się zbliża, ale nie mogę jakoś mega narzekać na Sancheza, tak jak na Petita, czy chociażby Stonesa, który jest też do dupy, ale to jest oczywiście też karta z obrony, którą muszę sobie wymienić. Poza tym oczywiście jest Bellerin, Lodi, Puyol, wszystkie trzy karty są przeciętne, ale nie są słabe jak Stones. Więc yy, na pewno powiem wam tak, już nie jestem tak sfrustrowany jak w ostatnich tygodniach, że mój skład jest mega beznadziejny, bo da się tym tak jak najbardziej grać. Naprawdę wpadło kilka kart z Carnibala i od razu widać oczywiście poprawę, ale w dalszym ciągu jest wiele do poprawy i no i myślę, że po evencie utoty będę miał dużo końców, ale właśnie jeszcze jest ta sprawa z tą ikoną Prime, którą chcę sobie kupić i nie wiem właśnie w co iść, czy upgrade'ować skład, tak wiecie, całkowicie jako, jako, yy, jako yy, kolektyw, czy po prostu kupić sobie jednego kozackiego zawodnika, którego zresztą i tak zawsze mogę sprzedać i może wzrośnie jego cena, więc też nie jest taki głupi pomysł. Zobaczymy po evencie utoty, po, po ogólnie po evencie toty, bo wtedy wszystko będzie jasne. Tymczasem my witamy oczywiście event utoty w FIFA Mobile dwadzieścia dwa i tak to wygląda ten pas, to jest jeden wielki śmiech na sali. pięć tysięcy FIFA Pointsów to kosztuje, czyli jakieś no ponad pięćdziesiąt euro, więc no jest to, jest to dość sporo na takiego pasa, który zresztą ma naprawdę mało leveli, ale no fakt jest taki, że tu się płaci głównie za te punkty Ultimate, żeby oczywiście mieć lepszych zawodników, bo myślę, że jak ktoś jest pay to win już całą edycję, kupił sobie na przykład pasa, teraz kupi jeszcze utoty pasa, to może z, przy dobrych wiatrach, jak jeszcze jakieś tam oferty dokupi, to będzie miał Messiego utoty, czyli najlepszą kartę obecnie w grze, nie licząc to oczywiście Icon Prime, więc to jest naprawdę kusząca propozycja, aczkolwiek trochę to kosztuje. Wiadomo, tutaj każdy musi sam zdecydować, czy się dla niego opłaca. Ja już oczywiście moje stanowisko znacie od lat, więc nie będę się powtarzał. No i co? Oczywiście jest Van Persie z tych zawodników, których jeszcze możemy zdobyć na takiej zwykłej karcie, ni to eventowo, ni to bazowo, to jest taka pod, polepszona, jak to też oczywiście E A samo pisze, optym, optimierte yy, Basis Icon Version, więc po prostu jest to Jest to lepsza wersja zwykłej bazowej ikony. I tak oczywiście też jest w przypadku Petita w tym zwykłym pasie. Więc tak to wygląda. Oczywiście punkty dla free-to-playów jedynie jest dwadzieścia pięć, moi drodzy. I teraz właśnie a propos mojego planu dotyczącego zdobycia karty utoty, nie dziewięć cztery, bo byłby to w tym przypadku Jorginho, którego bym przepalił. A myślę, że utoty Jorginho będzie na tyle tani, że po prostu każdy na spokojnie go zrobi, że nie wiem, czy dwadzieścia milionów w ogóle bym za niego dostał na rynku, więc to jest totalny kataklizm. I żeby tego uniknąć, pomyślałem sobie, że warto przez te ostatnie dwa tygodnie mocno tryhardować, nie opuścić żadnego challenge mode, żadnych skill game'ów. I przy takiej sytuacji, moi drodzy, wyliczyłem sobie, i oczywiście pod warunkiem, że w challenge mode nadal będą oczywiście też, też, też punkty napastników, tak sobie wyliczyłem, że ledwo co, ale starczy mi nawet bez pomocy gemów, żeby odebrać sobie na końcu oczywiście te, te sto punktów attackersów, tutaj oczywiście po drodze też jeszcze będzie sto punktów i wtedy udałoby mi się odebrać na finiszu ledwo co, bo ledwo, ale udałoby mi się zdobyć Roberta Lewandowskiego. To jest osiemdziesiąt dodatkowych punktów utoty, które zdobędę i wtedy byłby, byłoby już sto pięćdziesiąt. Już wtedy jakbym odebrał samego lewego, to starczyłoby mi spokojnie na Jorginho właśnie do odbioru, ale oczywiście mierzy trochę wyżej, więc następne sto punktów byłyby do zdobycia w następujący sposób. dwadzieścia pięć oczywiście z tego utoty pasa, które będą do zdobycia na spokojnie na free to playu. Druga sprawa, moi drodzy, jest taka, że wchodzimy sobie właśnie w zakładkę obrońców, bo w pomocnikach już nic robić nie będę, tam oczywiście odebrałem sobie Jorginho i to wystarczy, bo więcej już na pewno nie dam rady, na przykład Kante, no to nie zrobię Kante na pewno na free to playu. I tutaj jestem bardzo blisko wbicia tych stu punktów i te sto punkty oczywiście pozwolą mi na to, żeby oczywiście również sobie odebrać kartę dziewięć cztery z obrońców, która daje sześćdziesiąt punktów utoty. No i moi drodzy, byłby to oczywiście nie kto inny jak Marquinhos, bo znacznie bardziej mi się on by przydał i też jest droższy niż Donnarumma, więc na pewno ma to większy sens. I on ma sześćdziesiąt punktów w sobie, więc sześćdziesiąt plus dwadzieścia pięć to jest osiemdziesiąt pięć z tych stu, które potrzebuję jeszcze dodatkowo, żeby mieć kartę dziewięć cztery. I teraz pytanie, moi drodzy, skąd te piętnaście punktów? No właśnie, tutaj naprzeciw, można powiedzieć naprzeciw graczom, nie powiedziałbym, że to jest jakaś mega super opcja, ale jednak mimo wszystko jest to jakieś wyjście y, awaryjne. Mamy za, za cztery i pół tysiąca gemów mamy piętnaście punktów, jak widzicie na moim koncie jest trzy przecinek trzy tysiąca, ale tak sobie wyliczyłem za questy, jakie zdobędziemy i tak dalej, i tak dalej, za to wszystko nawet w pasie jeszcze y, tym zwykłym toty jest trzysta gemów do zdobycia. Wyliczyłem sobie, że ledwo, bo ledwo, ale uda mi się uzbierać do końca eventu właśnie te punkty, te, te gemy, które pozwolą mi na odebranie tej oferty za piętnaście tutaj właśnie punktów toty i wtedy będę miał dokładnie dwieście pięćdziesiąt i to pozwoli mi na to, żeby oczywiście wymienić zwykłego Marquinhosa na tego Marquinhosa utoty. I tak to, moi drodzy, wygląda. Ile aktualnie warty jest ten właśnie zawodnik? Teraz muszę jeszcze raz zobaczyć, bo niestety nas wywala i znowu jesteśmy w normalnym menu. No więc w taki sposób to wygląda, moi drodzy. Marquinhos kosztuje obecnie czterdzieści sześć milionów, wczoraj było czterdzieści dwa bodajże, więc ta cena będzie szła w górę na razie, ponieważ oczywiście wiadomo, że te widełki na początku są dość niskie, potem będą cały czas podbijane systematycznie przez E A, aczkolwiek nie wiem, jak jego cena będzie wyglądała pod koniec eventu, kiedy już myślę, że gracze free to play będą go mogli odbierać.
yy, w tym właśnie również ja, więc mam nadzieję, że to się uda. Największym kluczem oczywiście będzie zdobycie Roberta Lewandowskiego. Pytanie, czy uda mi się zdobyć na tyle punktów Attackers, żeby mi to wyszło, bo tak jak mówię, jak liczyłem, jak wziąłem kalkulator do dłoni, to byłoby to naprawdę bardzo na styk i wystarczyłoby ominąć jeden skill game w jednym dniu i już wszystko pryśnie, już wszystkie marzenia, że tak powiem, właśnie związane z od, od, odbiorem karty Marquinhosa utoty by prysły, więc trzeba być me-, mega zdeterminowany, mimo że mam często takie dni, że mi się kompletnie nie chce wchodzić do gierki, czy tam grać tych skill game'ów, nawet jak to trwa chwilę, to po prostu człowiekowi się odechciewa. No to jednak teraz będę zdeterminowany, żeby wiem, że robię to po coś, po to, żeby zdobyć właśnie Marquinhosa, którego mogę sprzedać za naprawdę spoko hajs, myślę, że tak liczę na trzydzieści milionów właśnie z tego zawodnika i wtedy już będę bardzo blisko do tej magicznej liczby stu milionów coinsów i to by pozwoliło na to, żeby odebrać jakąś fajną ikonę Prime. Zobaczymy. To jest taki mój cel, tak, takie moje rozkminy. I teraz zanim jeszcze oczywiście przejdziemy sobie do ym, meczyków Division Rivals, żeby wytestować nowy skład, którego wy jeszcze nie widzieliście wcześniej na odcinku, no to przejdziemy sobie szybko do eventu Europa League, <laughs> który jest parodią. Yy, no, tak samo jak sama UEFA. No cóż, a dlaczego tak jest? No moi drodzy, z prostego powodu. Yy, event składa się praktycznie tylko i wyłącznie z questów codziennych i właśnie w, te, w tych questach możemy sobie zdobyć w sumie dziewięćdziesiąt punktów Europa League. Yy, tak to właśnie wygląda, trzeba właśnie rozegrać różne takie skill game, różne właśnie jakieś mecze Division Rivals, yy, z zawodnikiem yy, wyjściowej jedenastce z U L. To jest mega irytujące, ponieważ tam jakiegoś klocka dają do składu i V S A tak ciężko to wbić. W head to head trzeba będzie się trochę pomęczyć, żeby właśnie te dwa winy zrobić. No i co? Te punkty dostajemy i jedna paczka kosztuje dziennie sto punktów, więc nawet nie będziemy w stanie robić codziennie jednej paczki, tylko gdzieś tak co drugi dzień, albo powiedzmy dwa, no powiedzmy prawie codziennie uda się zdobyć taką paczkę. Właśnie w tej paczce mamy gwarantowanego zawodnika osiemdziesiąt plus oraz punkty tutaj oczywiście do zmiany, ponieważ właśnie w zakładce Exchange możemy sobie wymienić te karty, te elitki, które trafimy na jakieś lepsze karty, ale umówmy się, to jest, to jest praktycznie cały event, bo o, o, oczywiście, oczywiście mamy jeszcze milestone'y. Tutaj do zdobycia jest chociażby taki George Hagi. Chyba on jest free to play, ponieważ trzeba otworzyć piętnaście ofert, aczkolwiek może nawet nie być free to play. Chyba będzie jakieś, no cóż, no zobaczymy, zobaczymy, ale wydaje mi się, że może nie być free to play, ponieważ skoro event trwa dwa tygodnie i nawet nie codziennie możemy sobie dać taką paczkę free to play, to może być bardzo ledwo i wydaje mi się, że taki Hagi nie będzie do zdobycia, aczkolwiek no zobaczymy. Fajna karta, myślę, że dałbym go do składu na camie, byłby całkiem spoko, ale no mówię, to jest jeszcze oczywiście kwestia czasu, zobaczymy, czy uda się tego zawodnika w ogóle zdobyć. Tu oczywiście mamy właśnie Exchange, wchodzimy sobie właśnie w Exchange i mamy różne właśnie oferty. No i dali Bergkampa, no kurde, z taką pozycją M S, no nikt nie gra, M S, czyli oczywiście C F, Central Forward, nikt nie gra z formacją z takim, z taką pozycją, oni go dają do zdobycia. Fajnie by było, jakby właśnie to było, nie wiem, Bergkamp na camie, wtedy bym go zrobił, naprawdę byłoby fajnie i byłoby motywacja, żeby właśnie przepalić tych y, zawodników osiemdziesiąt trzy plus Europa League i naprawdę byłoby to do wykonania, aczkolwiek w sumie jak tak patrzę, trzy tysiące y, punktów to trzeba zdobyć, więc to też nie jest aż takie proste, aczkolwiek no można by się pomęczyć o tego Bergkampa, byłoby fajne, ale na, na C F-ie no to mało kto go zrobi, po prostu, no chyba że na sell i pytanie, czy to się w ogóle by opłacało.
I mamy właśnie różne takie oferty exchange, tutaj nie będę oczywiście w każdą wchodził, bo to jest zbyt dużo czasu, by to nas kosztowało, ale tu oczywiście mamy zawodników do zdobycia i chyba w każdym exchange'u jest trochę, są trochę in, jest inna grupa zawodników, którą możemy sobie właśnie wymienić, a jakie są wymagania? No trzeba od-, oddać tutaj zawodników z Frankfurta, dokładnie pięć sztuk siedemdziesiąt plus, potem trzeba zawodników z Olympiakosu, potem oczywiście z Antwerp i jeszcze z Fenerbahce, więc no jest to dość sporo, czterysta punktów i wiadomo, że teraz te karty pójdą w górę, bo, bo wiadomo, że teraz jest nowy event i właśnie karty z tych klubów, jakie tutaj oczywiście mamy, to będą trochę droższe niż zwykle, więc czy to się opłaca, zobaczymy, no. Na koniec eventu się okaże, czy co ma sens robić, bo teraz nie ma co pochopnie podejmować żadnych decyzji. Ostatnia zakładka jest dość zabawna, ponieważ jest to zakładka, w której praktycznie nie musimy już robić nic przez najbliższe dziesięć dni, czy tam powiedzmy przez najbliższy tydzień, ponieważ jedyne co musimy, co możemy zrobić, to oczywiście tutaj mamy do odbioru taki, taki co to jest, no w zasadzie, no to taki voucher, który możemy sobie właśnie oddać głos na danego, na dany klub. I teraz pytanie jest takie, na końcu top trzy klubów, które oczywiście będą mieli najwięcej od-, oddanych głosów, ym, to osoby, które oddały właśnie głos na te top trzy kluby, no to będą mogły sobie odebrać właśnie w specjalnej ofercie zawodnika dziewięćdziesiąt plus właśnie z tego klubu, na który zagłosowały. No teraz pytanie jest takie, jaki z tych klubów jest naj-, jest najbardziej popularny? Ja osobiście oddam głos na, na, na West Ham, czy jest to dobre, czy jest to dobra decyzja, czy nie, to tego oczywiście nie wiem, tego to się przekonamy. Pomyślałem sobie, że skoro jest to jedyny klub Premier League oprócz, obok Leicester, no to pomyślałem sobie, że, że może warto zaryzykować, ale wydaje mi się, że bardziej popularne kluby to już będą, nie wiem, Napoli, Olympique Lyon. No może dla Beki wszyscy będą głosować na Legię, bo wiadomo, że z Legii Beka jest na całą Polskę, a może to się, no niestety nie przelało się to na całą Europę, bo Legia jest taka kiepska, że po prostu Europę ten klub kompletnie nie interesuje, ale w Polsce wiadomo, że jest mega polewka z tego zespołu, więc myślę, że wszyscy Polacze, Polacy głosowali właśnie na Legię, ale czy to wystarczy, żeby było w top trzy, no to wydaje mi się, że nie za bardzo, ponieważ FIFA Mobile ma praktycznie kilkaset milionów pobrań na, na, na Google Play, więc jesteśmy tylko, wiecie, garstką, czy tam jedną, jedną małą częścią całej społeczności FIFA. Więc taka jest zakładka ostatnia, za bardzo nic się nie dzieje, więc przejdźmy sobie już do meczyku <laughs> Division Rivals, bo co innego nam zostaje w tej grze. Dobra, moi drodzy, cały czas tak narzekam, że praktycznie bez, bez przerwy dostaję gorszy rywali z lepszymi szansami, ale w tym przypadku to ja mam trochę lepsze okazję, ponieważ mój rywal ma zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć overall i sześćdziesiąt osiem zgrania, więc tutaj praktycznie dwie, jakby dwa aspekty są u mnie wyższe. Więc teraz przegrać byłoby dość głupio. Uwaga, teraz Ansu Fati mija Sergio Ramosa. Ansu Fati naprawdę bardzo, bardzo fajna karta, nie mogę narzekać kompletnie na zawodnika Barcy. Mogę narzekać tylko na fakt, że w realnym życiu ten zawodnik po prostu nie daje rady, nie ze względu na to, że nie ma potencjału czy talentu, tylko po prostu kontuzje go zżerają i to jest przykra sprawa, aczkolwiek myślę, że mimo wszystko forma obecnie Barcy daje naprawdę dużo pozytywizmu i dużo optymizmu i za bardzo się też nie myśli o tych problemach związanych z Ansu Fatim, ale wiadomo, że lepiej by było, jakby zawodnik jednak Barcy był po prostu zdrowy. I widzicie teraz, co robi Sanchez. Coraz częściej się zdarza tak, że on po prostu nie trafia, nawet z tej lepszej nogi. Co ty robisz, idioto? Przecież nie wiem, czemu on zszedł na tą, na ten krótszy słupek. No ostatnio Sanchez naprawdę coraz bardziej irytuje, bo na początku to złego słowa nie mogłem o nim powiedzieć, a teraz Wygląda to całkiem kiepsko. No i ten gościu, który kompletnie nie umie strzelać, ale w tym przypadku na szczęście się nie myli, jest to oczywiście Jorginho, yy, zawodnik Chelsea. Uwaga, jeszcze Jorginho podaje teraz yy, do Hugo Sancheza. Hugo Sanchez, bramka na pięć do pięciu i od razu pięć do sześciu dla rywala, więc naprawdę robi się nerwowo. Uwaga, Hugo Sanchez, Hugo Sanchez na krótki słupek znowu bardzo, bardzo, bardzo igra z ogniem ten zawodnik, ale już coraz bardziej widzicie, mam go dość, ale no cóż. I takie są lepsze niż na przykład Emmanuel Petit na swojej pozycji, więc nadal y, wiadomo, że są, go, są zawodnicy, którzy są zdecydowanie bardziej, y, no wiecie, szybciej powinienem się ich pozbyć, właśnie Stones czy Petit, to są takie dwa piętna achillesowe w moim zespole i jak najbardziej trzeba się tego, y, tego ścierwa, że tak powiem, y, pozbyć. Uwaga, teraz y, jeszcze Ansu Fati dziesięć do dziewięciu i co? Yy, przeciwnik traci piłkę, czy będziemy w stanie... Jorginho, pokaż, że umiesz podania. Uwaga, Sanchez! Bramka bardzo, bardzo ważna. Narzekałem na ciebie przez cały mecz, ale w decydującym momencie Hugo Sanchez, były fantastyczny snajper dla ligi, zdobywa bramkę na jedenaście do dziesięciu z woleja i wydawało się, że już sędzia odgwiździe koniec meczu, ale jeszcze dali nam dograć, więc jest pięknie na końcu, jest fajny akcent. Wygrywamy, powinniśmy wygrać, bo mieliśmy lepszy overall i tak się też dzieje, więc naprawdę fajnie, ale to nas za bardzo nie przybliża do rangi Legendary trzy, której raczej prędko nie wbije, bo po prostu overall jest zbyt niski, więc moi drodzy, tak to aktualnie wygląda w tym momencie. Napiszcie, jakie są wasze odczucia dotyczące eventu Europa League. Jeśli jest jedna osoba, której się ten event podoba, no to oczywiście może mieć swoje zdanie, ale byłbym mega zdziwiony. Trzymajcie się, moi drodzy, no i widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Yo!